Siemano widzowie, dziś otworzymy sobie dosyć sporo rolek sushi w Brawl Stars. Ale jeszcze zanim to prosiłbym was o zostawienie suba i lajka na moim kanale z góry dzięki. Dlatego zaczynajmy. Dobra, leci pierwsze sushi. Ale słabe, age. Teraz druga. IG słaby drop. Może w trzeciej odda? U, będzie moc wasabi. Dobra, nawet spoko, że dotika. O, rozdzieliły się na dwie, może tutaj będzie coś dobrego. Kolejna moc wasabi. Spoko nawet. Teraz szósta i proszę, żeby tu był skinek. Dobra, rozdzieliły się na dwie. Do baza wleciało. Jeszcze jedna. Okej, do Karla. Na razie nie było dobrze, ale może teraz odda. Będzie jedna moc wasabi i coś jeszcze. No słabo idzie. O, podzieliło się na dwa, więc może odda. Do Edgara dropnęło beznadziejnie. I teraz ostatnie dwie. Yeah. U, rozdzieliły się na dwie. Aj, dwie moce wasabi będą, ale szkoda, że do tej pory żadnego skina nie dropnęliśmy. Do Angelo, no nawet okej. I do Mipla w sumie to fajnie. Ja co tu się stało? Mam 8 sushi i będzie skinek. Okej, moc wasabi dobrego.
I teraz skinek. Ło, ale fajny skin Tengu Angelo. I poszło ostatnie sushi z tego openingu.